Jarek! Zajebiemy cię niedługo!
Mówiąc o tym kneblu na szczekaczki, mówię o rozwiązaniu też problemu cywilizacyjnego, jakim są media społecznościowe, bo to one przede wszystkim są tymi szczekaczkami. One zagrażają naszej cywilizacji, one zniszczyły media tradycyjne, one zaburzyły obieg informacji, one doprowadziły do tego, że znikła opinia publiczna, została podzielona na bańki, które są coraz bardziej transparentne, znaczy coraz bardziej nietransparentne, coraz bardziej przede wszystkim pancerne, nie? I oddzielone od siebie. Jedna bańka nie wie, co się dzieje w drugiej bańce. Czyli to jest niszczenie społeczeństwa. To jest niszczenie społeczeństwa, to jest odbieranie społeczeństwu możliwości komunikacji, to jest kneblowanie społeczeństwa, bo jeżeli ktoś coś powie, a inni nie słyszą, no to to jest tak, jakby tego człowieka zakneblowano albo innym zatkano uszy. I dlatego knebel na szczekaczki działa na rzecz wolności słowa, a nie przeciw, bo jeżeli zakneblujemy szczekaczki, to wtedy między sobą zaczniemy się lepiej słyszeć, bez tego zgiełku, który szczekaczki wytwarzają i znowu słowo będzie efektywne.